Już w tą sobotę zmierzymy się z liderem. Co prawda po jednej kolejce, a my z pozycji wicelidera, no ale mistrzem Polski Legią Warszawa. Jakie nastroje przed tym meczem?
Na pewno były nastroje bojowe, znamy yy, i wagę tego meczu i, i wiadomo, że gramy z Legią, z mistrzem Polski, gramy o trzy punkty.
No na pewno Legia to klasowa drużyna, zawsze gra o najwyższe cele tutaj u nas w lidze i, i mają bardzo dobrych zawodników. Ale uważam, że my jesteśmy dobrze przygotowani, mamy siłę i postaramy się wybiegać ten mecz. Wydaje mi się, że, że damy radę.
Jak się pojawia Adam Frączczak i Legia Warszawa, no to wypada zapytać o to, co było kiedyś. Dobrze wspominasz epizod w Legii Warszawa?
Dobrze wspominam, ale to było dawno temu, także nie chcę już wracać do tego. Teraz jestem tutaj, zresztą bardzo się cieszę i do tamtych czasów już raczej nie wracam.
Czyli zupełnie bez podtekstów wychodzisz na boisko i starasz się po prostu jak najlepiej zagrać dla Pogoni Szczecin, a nie przeciwko Legii Warszawa.
Nie, no wiadomo, że bez żadnych podtekstów. Skupiam się tylko i wyłącznie na Pogoni. Inne kluby nie interesują mnie.
E, od niedawna w Pogoni nowy obrońca Wojtek Lisowski, nowy prawy obrońca. Adam Frączczak co prawda rzucany na, po różnych pozycjach, ale ostatnio zadomowiony na tej prawej obronie. To pomaga mieć silnego konkurenta?
No tak, no rywalizuję z Wojtkiem. Na razie ja gram i łatwo składu nie oddam.
E, Mateusz Lewandowski w pierwszym meczu, w pierwszym składzie, nie wiadomo jak będzie w drugim. Tak już jest, że na tej pozycji z Przemysławem Pietruszką rywalizujecie dosłownie z meczu na mecz. To pomaga?
No na pewno z jakiejś strony tak. Przemek to dobry zawodnik i obojętnie, który z nas będzie grał, liczy się dobro zespołu i, i to, żeby wygrywać. W tym meczu, tak jak w każdym, najważniejsze są dla nas trzy punkty i, i czy wyjdzie ja, czy Przemek, na pewno damy z siebie wszystko i będziemy, i będziemy grali o zwycięstwo.
Zdążyłeś już posmakować tych meczy między Pogonią a Legią, czy u nas, czy na wyjeździe, czy z ławki, czy z boiska. Wiesz, jaka atmosfera panuje na tych meczach. Fajniej się gra, jak taka panuje atmosfera na trybunach?
To znaczy ja staram się jakoś nie, nie zwracać za bardzo na to uwagi. Na pewno gdzieś tam przed meczem to, to wszystko się kumuluje, ale gdy, gdy już jest pierwszy gwizdek, to jakoś to wszystko puszcza, myśli się tylko o meczu, przynajmniej ja tak mam. Staram się nie słuchać jakichś tam głosów z zewnątrz, tylko podpowiedzi kolegów, trenera i, i skupić się jak najbardziej na meczu.